Cześć kochani, witam Was serdecznie na moim kanale. Trochę mnie nie było, ale nasza ostatnia rozmowa na Instagramie natchnęła mnie do nowego odcinka, także dzisiaj myślę, że nie będzie długo, ale chciałam Wam opowiedzieć o czymś fajnym i podzielić się swoim doświadczeniem. Dawno mnie nie było i była dość długa przerwa, ale ostatnia nasza rozmowa na Instagramie troszeczkę mnie natchnęła i pomyślałam, że przeniesiemy się zamiast na rolkę, to właśnie na format YouTube'owy. Także nie będzie dzisiaj długo, ale chciałam Wam opowiedzieć o czymś ciekawym. Zaczynajmy. Jakiś czas temu, nie wiem czy wszyscy pamiętają, ale u mnie na Instagramie pojawiło się coś takiego jak wyzwanie językowe. Tak naprawdę było ono bardziej dla mnie niż dla Was, ale chciałam też podzielić się tą motywacją z Wami i zachęcić każdego, kto miał na to ochotę, do nauki języka angielskiego. Ja osobiście to potrzebuję do realizacji swoich celów, chciałam też odświeżyć sobie język, w związku z tym razem z aplikacją Busuu, to nie jest reklama, ale bardzo serdecznie polecam tą aplikację, zdecydowałam się na takie wyzwanie codziennej nauki języka angielskiego. Skorzystałam z metody małych kroków i wrzucałam codziennie przez 30 dni na swoim Instagramie jakieś słówko albo jakąś jedną lekcję bardzo krótką języka angielskiego. Kto ze mną wtedy był, ten pamięta pewnie ten czas. I był to taki motywator do tego, żeby też skorzystać z tej aplikacji i zrobić sobie lekcję. Jaki był tego efekt? O dziwo zadziwiający, ponieważ ostatnio zdałam sobie sprawę i w zasadzie był to taki mój osobisty sukces, ponieważ udało mi się w tej aplikacji przejść na kolejny poziom językowy. Był to też mój cel, ale przy okazji był to skutek tego, że przez długi okres czasu codziennie robiłam jakąś tam ilość lekcji w tej aplikacji, także z tego powodu po prostu udało mi się zdać egzamin i przejść na wyższy poziom. Jak wyglądał w ogóle przebieg tego wyzwania na Instagramie? Czy było łatwo? Nie. Czy wasza aktywność była duża? Różnie. Nie każdy z Was mi towarzyszył, ale wtedy, w tamtym czasie dużo osób pisało do mnie, że fajnie, że polecam jakąś aplikację, że też przypominam o tym. Nie wiem, bo chętnie się dowiem, jak było to u Was, czy tutaj dużo osób rzeczywiście korzystało i komuś się też udało mieć swoje własne sukcesy, ale dla mnie był to sukces naprawdę ogromny, <laughs> dlatego że nie zauważyłam, kiedy faktycznie wprowadziłam w swoje życie taki nawyk codziennej nauki języka angielskiego. Oczywiście jeśli chodzi o ilość, było różnie, czasem było dłużej, czasem krócej, ale udało mi się codziennie faktycznie obcować z tym językiem.
Co w związku z tym tak naprawdę? <laughs> Bo ostatnio co mnie natchnęło do nagrania tego odcinka. Ostatnio właśnie przypominałam Wam o tym nagraniu, o tym wyzwaniu i pokazywałam Wam też to ujęcie, jak to wyzwanie wyglądało, czy pamiętacie, że to było już tak dawno temu, a wydaje mi się, jakby to było wczoraj. I że właśnie ja zdałam sobie sprawę i tak naprawdę tym się z Wami dzieliłam, że uświadomiłam sobie, że dzięki temu wyzwaniu, bo to zapoczątkowało moją naukę i moją taką codzienną rutynę, sprawiło to, że rzeczywiście doszłam nawet nie wiem kiedy do kolejnego poziomu. Jest to dla mnie jakiegoś rodzaju sukces i też chciałam Wam pokazać, jak taka metoda małych, drobnych kroków może skutkować dużymi efektami na koniec. I teraz tak naprawdę jak zastanawiałam się, co na to wpłynęło, że mi się udało, czy było łatwo, czy trudno, czy rzeczywiście było to coś, co zrobiłam sobie tak pstryknięciem palców już, to zdałam sobie sprawę, że łatwo nie było. Rzeczywiście wiele razy miałam zawahania. To, co mnie najbardziej motywowało, to to, że coś sobie obiecałam, to raz. Dwa, że taka jedna lekcja na aplikacji jest naprawdę niewielki, ma wkład czasowy. Myślę, że to, co było też ważne, to to, że zagospodarowałam sobie czas na to, czyli miałam taki moment w ciągu dnia, kiedy to robiłam i wiedziałam, że w moim przypadku było to akurat zawsze wieczorem, kiedy już leżałam w łóżku i wtedy sobie to jeszcze robiłam. Także stało się to takim moim elementem jakby rutyny, że ja muszę to jeszcze odklikać. Kiedy tego nie robiłam, to myślałam o tym, że powinnam. No i oczywiście dni, ponieważ w tej aplikacji liczy się, ile tam dni, zresztą chyba w wielu aplikacjach jest podobnie, ile dni ciągiem się uczysz, no im więcej tych dni było, tak, czyli na początku potem miałem 100, potem 200, potem ileś tam, to robiło się to dla mnie coraz bardziej ważne, żeby tych dni nie stracić i naprawdę w pewnym momencie zaczęłam tego pilnować i to bardzo dobrze, bardzo dokładnie. Kiedy sobie tak analizowałam przebieg w ogóle tego wyzwania i tej całej nauki języka, zaczęłam się zastanawiać, jak to wygląda w przełożeniu na moje inne rzeczy, inne cele, które realizuję i zdałam sobie sprawę, że bardzo często korzystam z takich mikronawyków, które po prostu w wyniku tego, że nie wymagają na starcie ode mnie dużo wysiłku, potem jakby nagle stają się taką codziennością, wręcz taką potrzebą moją, żebym to zrealizowała. I teraz takimi najczęstszymi elementami, które mam, to jest na przykład picie wody z rana. I to dosłownie jest to tak moim już takim nawykiem, że kiedy nie zrobię tego z jakiegoś powodu, to po prostu czuję ewidentnie, jak mnie suszy. Drugą taką rzeczą jest spacer. Rano codziennie wychodzę na krótki spacer i nie ukrywam, że czasem na przykład w niedzielę zdarza mi się, że nie idę na ten spacer, bo mi się po prostu nie chce, wolę sobie pospać, akurat mam wolny dzień czy cokolwiek takiego, szczególnie po intensywnym tygodniu. I o dziwo, pomimo tego, że wydaje mi się, że mogłoby być to dla mnie takim odpoczynkiem, resetem, że na niego nie pójdę, to czuję, że mi go brakuje, że po prostu jednak potrzebuję tego przewietrzenia głowy i ułożenia myśli. Także jest to coś, co teraz już jest dla mnie taką codziennością, bez czego byłoby mi bardzo trudno. Co jeszcze z takich ciekawostek? Na pewno wieczorne sprzątanie. Nie jest to jakieś wielkie sprzątanie, ale moim takim mikronawykiem jest sprzątanie kuchni przede wszystkim przed położeniem się spać, czyli kiedy już jestem po kąpieli, kiedy już jestem powiedzmy w takim po prysznicu, po kolacji, to zawsze staram się pilnować, żeby ogarnąć kuchnię chociaż trochę przed spaniem, przed położeniem się do łóżka, także kiedy rano wstaję i zaczynam dzień, to jest mi przyjemnie, ponieważ mam czyste blaty, czysty stół i ogólnie mam ten chaos taki ogarnięty, czyli nie jest to jakieś wielkie sprzątanie, ale rzeczywiście staram się rzeczy odkładać na miejsce. W ciągu dnia jest często intensywnie, dużo się dzieje, ja nie mam też jakiegoś wielkiego apartamentu, także tych rzeczy się gromadzi, a tutaj po prostu dzięki temu zaczynam ten dzień z taką przyjemnością i naprawdę dostrzegam tą różnicę. Chyba ostatnią taką rzeczą z takich mikrorytuałów czy mikronawyków jest trening. To też jest coś, co w ogóle w tym roku dopiero wprowadziłam, jeśli chodzi o taką rutynę. Codziennie rano robię sobie trening. I co ciekawe, kiedy zaczynałam i zmuszałam się do tego treningu, ciężko było to nazwać treningiem, bo pamiętam, że moja forma w styczniu tego roku była <laughs> naprawdę słaba, w wyniku też różnych zdrowotnych problemów. W związku z tym mój trening trwał jakieś, myślę, że 5 minut, <laughs> ale był on naprawdę dla mnie bardzo wysiłkowy. Te 5 minut było jak godzina na siłowni. Natomiast to, że się nie poddałam, tylko regularnie, naprawdę codziennie zmuszałam się do tego, żeby ten trening w różnej formie po prostu się odbył. Czasem to były 3 minuty, czasem to było 10 minut, czasem 15. W tym momencie, a mamy listopad, to jest zazwyczaj już 30 minut, już nie wspomnę o tym, że od jakiegoś czasu już trenuję z obciążeniem, z ciężarami, także progres jest bardzo duży. Natomiast w tym momencie, jeżeli mamy dzień z różnego powodu, kiedy tego treningu rano nie mogę zrobić, to bardzo to odczuwam.
I czuję, że brakuje mi czegoś, że bolą mnie plecy, żebym się porozciągała. I to jest po prostu niesamowite, bo jak sobie przypomnę styczeń, luty, kiedy zaczynałam i zmuszałam się po prostu do tego codziennie, to naprawdę było to dla mnie mega ciężkie. W tym momencie jest to po prostu przyjemnością. Także myślę, że to jest taki mikronawyk, który widzę efekt bardzo mocno, nie tylko na swojej sylwetce, ale w ogóle widzę różnicę pomiędzy tym, co było, kiedy zaczynałam, a tym, co jest w tym momencie. Także serdecznie Was zachęcam do testowania i wprowadzania mikronawyków. Jak będziecie chcieli, to opowiem Wam trochę więcej o metodzie małych kroków i o tym, jak tworzę sobie rytuały, które potem przeistaczają się w zrealizowane cele i różne fajne rzeczy. Także zapraszam do oglądania, komentowania, lajkowania, no i oczywiście do subskrypcji mojego kanału. Pomimo tego, że jest mnie tu mało, <laughs> to będę się starała być częściej. No i mam nadzieję, że weźmiecie coś dla siebie z tego odcinka. Do zobaczenia.